Hello?
Jest tu ktoś? Film Netflix. Czytałem o sędzi. Nazywają go świętym. Prowadził dochodzenia w imieniu uchodźców. To działanie medialne. Graficiarze znów nękają bogaczy. Walka z systemem. Wpadłem. Kto mógł wysunąć oskarżenie? Byłem sędzią. Ktoś się znajdzie. Czego dokonaliśmy? Wchodzimy do ich domów. Masz dwadzieścia trzy lata. Co osiągnąłeś? Pozwól mi żyć własnym życiem. Pisz, ale mnie w to nie mieszaj. Po czyjej jesteś stronie? Włamałem się do domu sędziego. Miałeś mnie w to nie mieszać. Nie wiem, co widziałem. Dlaczego ma list do Hectora Blake'a? Najmroczniejsze tajemnice. Nie mogę się poddać. Zawsze wyjdą na jaw. Co pani robiła przed jego domem? Hektor coś ukrywa. Naprawdę się starałem. Być miły. Ale bulgotała we mnie wściekłość. To przyniosło mi ulgę i zarazem siłę. Chcesz wiedzieć, co się stało? Wpadłem.